Lubisz sałatkę jarzynową? Chcesz zobaczyć, jak robię ją w czterdzieści pięć minut? Zapraszam. Obrane warzywa, jajka wkładam do koszyczka, do Instant Pot wlewam jedną szklankę wody, koszyczek do garnka, zamykam, przekręcam, ustawiam zaworek w pozycji sealing, ustawiam garnek na pięć minut, naciskam start. W międzyczasie przygotowałam świeże warzywa do pokrojenia do sałatki. Po skończeniu robię pięć minut naturalne odparowanie, po pięciu minutach wypuszczam ciśnienie i otwieram garnek. Warzywa ugotowane, proszę bardzo, mięciutkie. Gorące jajka i warzywa wyjmuję na talerz do ostygnięcia. W międzyczasie kroję na drobno świeże warzywa. Piękne jajka ugotowane, warzywa ostygły, kroję na drobno. Wrzucam do dużej miski, żeby wszystko połączyć. Dodaję majonez, musztardę, sok z cytryny, sól, pieprz. Wszystko dobrze wymieszam. Nie zapomnij o szczypcie cukru i sałatka gotowa.